Nie ma srania. Nie ma srania w parku. Słuchajcie, jestem na wyjeździe trzydniowym. <clears throat> I nic nie robię. Zwiedzam. I płacą. To najlepsze. Wszedłem tutaj, bo myślałem, że jakaś ławka będzie, ale chyba nie ma. O, tam coś jest. Nie mam co robić, bo Scania się zepsuła i stoi na serwisie drugi dzień. Jestem obok lotniska Heathrow. Serwis Scania jest centralnie płot w płot z lotniskiem. Eee... No i co, idę sobie, bo mi się nudzi. Film będzie z tego może, bo dużo się nie dzieje. Słuchajcie. Dużo się nie dzieje, bo cały czas stoję. No, ale coś tam się wybierze. Druga część filmu, jak wrócę. Czyli albo dzisiaj, albo w sobotę. A my idziemy na ławeczkę. Ludzie sobie chodzą z pieskami, z dziećmi do szkoły. Jest dziewiąta rano chyba. Czy ósma? Jakoś tak. Piątek, piętnastego maja. Dobra. Tu trzeba przeciąć na skośkę albo, albo idziemy tam sobie brzegiem tutaj. No i tyle. Miał być wyjazd trzy dni. Cały czas praca, praca, praca. Pierwszego dnia było sporo pracy. I Scania się obraziła na nas. Za dużo chyba razy wspominałem, że chcę nową Scanię przy niej. Słuchajcie, i po prostu walnęła w focha, nie, nie jeździ. Jeździ to nie jeździ, tylko że ten alarm. Zobaczycie, jak film będzie. Jaki alarm podczas jazdy jest. Także nie da się jeździć, no nie da się. Godzina max. Dobra. Miśki, kończę. Ja sobie tam przycupnę na ławeczce, chyba że jakąś w cieniu znajdę. Bo jest dość ciepło, jestem, ja jestem ubrany, słuchajcie, o. Wszystko high V. Dobrze, że na stacji był prysznic. Także jestem odświeżony, najedzony po śniadanku. Doszliśmy do kościoła, o.
Pokażę wam jeszcze kościół i kończymy film. Nie będę tam wchodził, tylko tak o. Proszę. Fajnie, nie? Tu wyglądają te motywy. Te wszystkie kościoły są podobne. Chociaż ten jest inny, bo ma szpicę. Rzadko widuję kościoły ze szpicami, aczkolwiek zdarzają się, no. Przeważnie są płaskie takie ucięte wieżyczki. Dobra, idziemy tam. To co? Do następnego. Tu nie będzie nic widać, bo pod słońce. Do następnego. Trzymajcie się, pa.